Chevron z rosyjską trójkolorową flagą na ramieniu Willa jest już od roku. Rosja jest w sercu, tak on mówi, i to już od bardzo dawna. Will pochodzi ze Stanów Zjednoczonych, otrzymał rosyjski paszport i podpisał kontrakt z Ministerstwem Obrony z własnego przekonania. Jak sam mówi, to przekonanie wynika z dysonansu między tym, co mówią media na Zachodzie, a tym, co zobaczył na własne oczy podczas specjalnej operacji wojskowej. Ale zanim powiem wam, kim naprawdę jest ten człowiek i dlaczego tak naprawdę uciekł ze Stanów Zjednoczonych, posłuchajcie krótkiego wywiadu z nim i tego, co mówi o sobie.
I'm from Massachusetts, Boston. We were sitting down and trying to figure out what my password would be, and one of them said, "Oh, you're from Boston, it should be Boston."
Pochodzę z Massachusetts, z Bostonu. Siedzieliśmy i wymyślaliśmy mój znak wywoławczy, aż jeden z nich powiedział: och, jesteś z Bostonu, twój znak wywoławczy będzie Boston.
So I was like, okay, that I like it now. It was a joke. It started back when I first got here.
Pomyślałem, dobra, podoba mi się ten znak.
They were introducing me, and they said, "Oh, it's an American."
To zaczęło się jeszcze, gdy po raz pierwszy tu przyjechałem.
I said, "Yeah, Ruski." And then after that, they laughed, and now everybody says, "Oh, it's American."
Przedstawili mnie i powiedzieli, to Amerykanin, a ja powiedziałem, że jestem Rosjaninem.
But no, I love these guys.
Roześmiali się i odtąd nazywają mnie rosyjskim Amerykaninem.
They're too kind. And, I appreciate the warmth and openness of the guys.
Bardzo lubię tych chłopaków, są bardzo mili i wiesz, doceniam ich, traktują mnie bardzo ciepło i otwarcie.
Can't express it.
Они где-то на оглядах работали, под бумагу глаза.
Nie potrafię wyrazić tego ciepła słowami.
Славно работали.
Razem z nim pracowali gdzieś na pozycjach z dronami i dzięki niemu widzieliśmy, gdzie jest wróg.
Он с душой сразу, нет? Ну, общались так жестами, какие-то слова русские там.
Od razu podszedł do tego z sercem. Na początku rozmawialiśmy na migi.
Ну, сразу подошел, как бы сомнений не было.
Niektóre rosyjskie słowa zrozumiał od razu.
Больше на боевые задания.
Nie mieliśmy co do niego żadnych wątpliwości, a potem udowodnił to na misji bojowej.
Yeah, so like I said, I'm from Boston, Massachusetts, and I served 10 years in the U.S.
Jak już powiedziałem, pochodzę z Bostonu, stan Massachusetts.
Air Force, some years in the Massachusetts Air National Guard, and I did 2 years at the City Councilor and also got involved in politics.
Służyłem 10 lat w siłach powietrznych USA, a także kilka lat w Gwardii Narodowej Massachusetts.
I stepped out on the international level of politics, and you really kind of stop and pause and think about what's going on here.
Przez 2 lata pracowałem również jako radny miejski. Kiedy zaangażowałem się w politykę, wkroczyłem na arenę międzynarodową i zatrzymałem się, by zastanowić się, co dzieje się wokół mnie.
And you feel like you have to do something about it. So in January, I spent some time in Moscow.
W styczniu przyjechałem do Rosji, spędziłem trochę czasu w Moskwie, a potem pojechałem do Doniecka.
Then I came to Donetsk. I was in contact with some of the folks in Canada Donetsk, and I served there for 3 months.
Tam nawiązałem kontakt z niektórymi wojskowymi z oddziału 15 Międzynarodowego Oddziału Doniecka i służyłem tam przez 3 miesiące.
And then after that, I had some friends that went on to serve at the Ministry of Defense, the 137th Brigade over here.
Potem miałem przyjaciół, którzy poszli ze mną służyć w Ministerstwie Obrony w 137.
And they said, well, come on, come on, it'd be great. And so I decided to join them. And here we are training, active training.
Brygadzie. I oto jesteśmy tutaj.
I was a E6 tech sergeant.
Wtedy powiedzieli, chodź do nas, to będzie świetne.
My job is air-based defense, military police, security forces.
Zdecydowałem się do nich dołączyć i oto jesteśmy. Byłem technicznym sierżantem E6.
We deal with things like drones and other things, other problems, internal, external.
Moja praca była związana z obroną powietrzną, wojskową policją, siłami bezpieczeństwa.
And yeah, I mean, I've definitely been able to apply some of those skills, leadership skills as well here.
Zajmowaliśmy się takimi rzeczami jak drony oraz innymi zagrożeniami wewnętrznymi i zewnętrznymi.
Понимание вполне нормально.
I tak, zdecydowanie mogłem tu zastosować niektóre z tych umiejętności oraz cechy przywódcze.
Пытаемся изучать. Я английский, он русский. То есть, а так понимаем на тонком уровне друг друга с душой. Для меня человек, который здесь находится, со мной стоит плечом к плечу с оружием в руках, уже сомнений там, никаких нет, поэтому мы идем тут, доверяя друг другу, зависимая группа, жизнь каждого действий, как бы лично каждого.
Nasze wzajemne zrozumienie jest całkiem dobre. Staramy się uczyć języków rosyjskiego, angielskiego, ale ogólnie rozumiemy się na głębszym poziomie. Jeśli ktoś jest przy mnie, stoi ramię w ramię z bronią w ręku, to nie mam co do niego wątpliwości. Pracujemy tutaj, ufając sobie nawzajem, rozumiejąc, że życie każdego z nas zależy od pracy drugiego.
Поэтому мы понимаем, разговариваем, как бы на братских основаниях, как бы
Te rzeczy rozumiemy i często o nich rozmawiamy, że tutaj jesteśmy dla siebie jak bracia.
Guys have Been great.
Ci chłopcy są świetni, mówią po angielsku, są profesjonalistami, zawsze pomagają, kiedy trzeba.
They speak English. They're professionals. They help you when you need it. If I don't have something or if I don't understand something, like, like, no problem, no problem.
Jeśli czegoś mi brakuje, mówią: hej szefie, chodź tutaj, zaraz to załatwimy, bez problemu, wszystko będzie dobrze.
They teach me words. They teach me Russian.
Uczą mnie nowych słów, uczą mnie rosyjskiego, pomagają mi się z tym uporać.
They help me to deal with my girlfriend and then they help me to navigate all the complexities.
Wiecie, moja dziewczyna mówi, że trudno nam się nawzajem zrozumieć, ponieważ pochodzimy z różnych kultur.
Он очень идейный, какие-то новые фишки привозит, предположим, я даже не знал.
On jest bardzo oddanym człowiekiem. Wymyśla nowe taktyki, których wcześniej nie stosowaliśmy.
Постоянно изучает новые материалы, хороший пилот, профессионально подходит к работе.
Nieustannie uczy się nowych rzeczy, jest świetnym pilotem i podchodzi do swojej pracy bardzo profesjonalnie.
Выявили машину противника на задаче «Тигр», который ездил по полосам, ну и выявили опорники противника.
Podczas jednej misji bojowej wykryliśmy pojazd wroga. To był niemiecki Tygrys, który niszczył nasze bunkry w lasach. Zniszczyliśmy ten czołg, a także wykryliśmy kilka punktów oporu wroga i je zlikwidowaliśmy.
So when I hear that question, I don't consider myself a traitor. The United States and Russia aren't at war.
Ludzie pytają mnie, czy jestem zdrajcą.
And
Uważam, że Rosja i USA nie prowadzą wojny.
I think that the people that caused this in my country should be held responsible for what they've done.
W przyszłości myślę, że ludzie, którzy wywołali tę wojnę, ludzie z mojego kraju, powinni ponieść odpowiedzialność za to, co zrobili.
And we can have some sort of friendship.
Może jeszcze nadejdzie czas na przyjaźń między Rosją a USA.
Maybe the
Zwycięstwo będzie nasze.
A więc, co ustaliliśmy? Wilmer Puello Mota, 28 lat, były członek Rady Miasta Holyoke w stanie Massachusetts, który służył 10 lat w armii USA. Nagle doznał oświecenia i zrozumiał, że rząd USA jest zły. Postanowił natychmiast uciec do Rosji i odpokutować swoje grzechy, niszcząc Ukraińców za pomocą drona. Żeby zrobić to w sposób jak najbardziej korzystny dla siebie, udał się do Chanty-Mansyjskiego Okręgu Autonomicznego, Jugry, ponieważ w tamtym czasie to właśnie w tym regionie Rosji płacono najwyższe sumy mężczyznom podpisującym kontrakt wojskowy. Zdobycie rosyjskiego paszportu dla Amerykanina to najprostsza rzecz, bo takich ludzi jest bardzo mało, a ich przypadki są świetnym materiałem do propagandy. Dlatego Amerykanom paszporty wydaje się bardzo szybko i bez problemu, zwłaszcza jeśli później idą na wojnę. I tak oto nasz bohater doznał życiowego objawienia, błyskawicznie opuścił USA i podpisał kontrakt w najbardziej opłacalnym do tego miejscu. W Rosji staje się supergwiazdą, udziela wywiadów, a wszystkie media piszą o tym, jak wspaniałym jest Amerykaninem. Ale dlaczego tak szczegółowo opowiada o wszystkim poza swoim wyjazdem? Twierdzi, że przez 2 lata zajmował się polityką, a pewnego dnia nagle postanowił pojechać walczyć do Rosji. Może coś przed nami ukrywa? 2020 Ameryka, Wilmer Puello Mota czatuje online z 17-letnią dziewczyną. Wie o tym. Płaci jej pieniądze za zdjęcia, dziewczyna wysyła mu zdjęcia. Po pewnym czasie umawia się na spotkanie w hotelu, aby spotkać się z nią osobiście. Dziewczyna dzwoni jednak na policję. Dziewczyna powiedziała policji, że poznali się w internecie i że był jej sugar daddy.
Puello Mota twierdził, że został wprowadzony w błąd co do wieku dziewczyny, myśląc, że ma 22 lata zamiast 17, zgodnie z dokumentami sądowymi uzyskanymi przez The Boston Globe. W styczniu 2021 roku został oskarżony o posiadanie pornografii dziecięcej.
Nie było żadnej aktywności seksualnej, żadnej działalności przestępczej.
Powiedział The Globe John Cicilline, adwokat z Rhode Island, który reprezentował Puello Motę.
To nie jest typowa sprawa związana z pornografią dziecięcą.
W listopadzie tego samego roku Puello Mota został wybrany do Rady Miasta Holyoke, zdobywając około 400 głosów, startując bez konkurencji. Służył jako konserwatysta, utożsamiając się z radnymi wspierającymi Donalda Trumpa, jak podał The Globe. Zarzut dotyczący pornografii dziecięcej wyszedł na jaw w 2022 roku, zaledwie kilka miesięcy po rozpoczęciu kadencji Puello Moty. Cicilline powiedział, że sprawa mogła zostać oddalona bez przyznania się do winy. Jednak w maju tego samego roku został ponownie aresztowany, gdy pełnił funkcję sierżanta technicznego Sił Bezpieczeństwa w bazie Gwardii Narodowej Barnes Air w Westfield, zgodnie z dokumentami sądowymi. Puello Mota został oskarżony o sfałszowanie dokumentu i nakłonienie innej osoby do podszywania się pod jego dowódcę podczas rozmowy telefonicznej z prokuratorem w sprawie zarzutu dotyczącego pornografii dziecięcej. Po 90 dniach w więzieniu wpłacił kaucję. W obliczu oskarżeń urzędnicy Holyoke próbowali usunąć Puello Motę z Rady Miasta, ale ich działania zostały zablokowane przez sędziego, który orzekł, że Rada nie może tego zrobić, ponieważ nie został skazany za żadne przestępstwo. Dokończył swoją kadencję, ale nie ubiegał się o reelekcję. Ostatecznie Puello Mota zgodził się na ugodę z prokuraturą, zobowiązując się do przyznania się do wszystkich zarzutów i zarejestrowania się jako przestępca seksualny w zamian za 18-miesięczny wyrok więzienia, powiedział Cicilline. Na początku stycznia Cicilline zadzwonił do Puello Moty, aby przypomnieć mu, że musi stawić się w sądzie w Warwick na przesłuchanie w sprawie ugody. Puello Mota odpowiedział, że jest w Rosji i dołączył do tamtejszej armii. Teraz wszystko stało się dla nas jasne. Jak pamiętamy, Putin uwielbia rekrutować do swojej armii więźniów, ponieważ właśnie dlatego w Rosji istnieje prawo pozwalające skazańcom zamiast więzienia iść na wojnę, niezależnie od tego, czy kogoś okradli, czy zabili. Znając te informacje, Amerykanin z Bostonu doszedł do wniosku, że i jego przyjmą tam z otwartymi ramionami. I nie pomylił się. Wśród rosyjskich wojskowych i dziennikarzy stał się prawdziwym bohaterem walczącym po stronie chwalebnej armii rosyjskiej. Napiszcie w komentarzach, co o tym myślicie.